Dzień dobry, Katarzyna Śleziona-Kołek, firma Pajmon C P T. Moim i Państwa gościem jest Andrzej Zabiegliński, prezes Podstrefy Jastrzębsko-Żorskiej Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Panie prezesie, na początek chciałam zapytać o firmy zrzeszone w Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Czy kryzys pandemiczny mają za sobą?
I tak, i nie, albowiem na pewno firmy dalej muszą pracować pod rygorem, a więc mają poustawiane odpowiednio zmiany, żeby ludzie się nie kontaktowali ze sobą, żeby mieć zawsze tak zwane pole awaryjne, żeby nie rozłożyć całkowicie zakładu. Ale myślę, że generalnie większość firm daje wyraźny sygnał, że, jak to się mówi, odbiło.
Panie prezesie, a proszę powiedzieć, K S S E to ponad czterysta pięćdziesiąt firm, gigantyczne nakłady inwestycyjne i dziesiątki tysięcy miejsc pracy. Proszę powiedzieć o tych dokładnych liczbach.
No tego to już jest, jeśli chodzi o miejsca pracy, na pewno ponad osiemdziesiąt tysięcy. Rzeczywiście obserwujemy dużą dynamikę w tym obszarze. To jest jednak parę tysięcy każdego roku przybywa. To jest tak, jak Pani wspomniała, ja bym powiedział, że w zasadzie patrząc na tempo wydawanych zezwoleń w tym roku, to już jest prawie pięćset zezwoleń, czyli pięćset decyzji o wsparciu i, i, i starych zezwoleń, więc to jest pięćset rzeczywiście rzeczywistych działań. To jest, no my dzisiaj jesteśmy na prawie dwa tysiące siedemset pięćdziesięciu hektarach. Jak sobie przypomnę pierwszych parę setek hektarów, to też jesteśmy już na dużo większym obszarze. No i to jest gdzieś ponad czterdzieści dwa miliardy złotych nakładów inwestycyjnych.
Dobrze, proszę powiedzieć, ilu obcokrajowców pracuje w firmach należących do K S S E?
Bardzo precyzyjnych danych oczywiście nie mamy. Nasi inwestorzy nie mają obowiązków nawet takiego, takich statystyk robić, ale kiedy z nimi rozmawiamy, to możemy powiedzieć, że na pewno jest to w niektórych zakładach no, bardzo znaczący procent, a jest też i drobny kilkuprocentowy. To jest na pewno w liczbach znaczące tysiące osób.
Dobrze, a proszę powiedzieć, czy obcokrajowcy budują polską gospodarkę, możemy tak powiedzieć?
Znaczy na pewno nie samodzielnie oczywiście tutaj. Na pewno są w tej chwili już bardzo zauważalnym i wkomponowanym ogniwem. To już jest tego typu zjawisko, które jest bardzo szerokie, powszechne, nie ma zahamowań, inwestorzy się już nasi też przyzwyczaili, próbują wręcz no, dostosowywać swoje mechanizmy do poboru do pracy tych obcokrajowców.
Chciałam jeszcze zapytać, czy widzi Pan przyszłość dla takich firm jak Pajmon C P T, która rekrutuje obcokrajowców i wysyła do zakładów pracy na terenie całej Polski? Czy mamy szansę też zaistnieć w K S S E?
Ja myślę, że w jakimś sensie na pewno Państwo już istniejecie. To jest na pewno działanie czysto wolnego rynku. To trzeba też widzieć w takim kontekście, że rzeczywiście więcej częstych, dobrych kontaktów z naszymi inwestorami, to to jest ta ścieżka, ponieważ oni informują jednoznacznie o swoich potrzebach i, i, i zachętach, które mogą tym potencjalnym pracownikom dać. Na pewno jest na to odpowiednia nisza i na pewno tego typu firmy jak, jak pani, którą reprezentuję, to jest ten obszar, w którym no, jeszcze długa przyszłość przed wami.
Dobrze, na koniec chciałam zapytać o kssenon, czyli gigantyczną inwestycję K S S E. Tutaj bym się skupiła na tej części nieprzemysłowej, czyli na tym centrum kompetencji, które będzie skupiać, łączyć rynek pracodawcy, pracowników i osób, które chcą dokształcać się. Czy tutaj też takie firmy jak Pajmon C P T mogą wnieść jakiś swój wkład w rozwój?
Myślę, że tak. Ten obszar to rzeczywiście jest bardzo ciekawy. To jest, myślę, że też ten akcent, który w którymś momencie przeważył, że no, inwestycje będziemy budować ze wsparciem ze środków unijnych. Centrum Kompetencji to rzeczywiście przede wszystkim inne spojrzenie na model edukacji. Może nie taki bardzo nowy, ale próbujący maksymalnie dostosować go do oczekiwań pracodawców, czyli naszych inwestorów. Zakładamy od razu, że to oni będą naszymi partnerami i każdy, kto będzie mógł tam tą swoją cegiełkę odnośnie charakterystyki tego rynku, odnośnie przewidywań tego rynku, czyli cokolwiek będzie mógł podpowiedzieć, żeby jeszcze lepiej dostosowywać taki system edukacyjny, to ja myślę, że to jest obszar, w którym my bardzo chętnie każdego wręcz zaprosimy do tej współpracy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był Andrzej Zabiegliński, prezes Podstrefy Jastrzębsko-Żorskiej Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Do widzenia.